Babcia, co teraz będziemy robić?
Teraz będziesz wsypywała do tego cukier. No. A jest tu cukier puder. Dobra.
O.
Teraz będziecie już rączkami robić. Marysiu, proszę umyć rączki i wyrobić ciasto. Daj mi jeszcze. O miskę trzeba. Ładnie to wymieszajcie. Musi się to wszystko rozmieszać razem, wiesz? Czekaj, misia, babcia wam troszkę pomoże, a potem wam wydzierżę. Marysia, zabierz to siteczko i posypaj baranka. Drugie oczko. Jeszcze, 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 to jest owies. No super. Dobra.
Wkładasz je na pięć minut, tam wyciągasz, a woda musi być gorąca.
Pszczółki pracowite moje. No dobra. A będą gorące jajka, to nałożycie.
Jeden czarny.
Yy, pierwsze nałożycie, a potem do gorącej wody, wiesz?
I musisz ją pomieszać. Tylko powolutku. I muszę poczekać tak z pięć minut. Uważaj. Uważaj. I trzeba poczekać.
Żeby jajka były takie żółciutkie, pomarańczowe, trzeba obrać cebulę, zagotować w wodzie, włożyć jajka.
Już zrobiłam? Czekaj, Misinko, to trzeba, wiesz co? Nie tak. To do garnka sobie wbijesz, wiesz?
Ja sobie wezmę tutaj też
No, albo chociaż.
Ja tu mam co? Drugiego.
Tak?
Tak, mam takiego mniejszego. Dzięki.
Mogę? Proszę. O, jakie śliczne. No i piękne macie te koszyki. No jestem z was dumna. Jeszcze chlebek, jeszcze kiełbaskę. Może jeszcze tego chcesz? Okej, chyba się już nie zmieści.